Witam i o zdrowie pytam w kolejnym odcinku Dark Souls dwa. No i cóż, ostatnimi czasy udało nam się pokonać pięć gargulców dzwonów, sam dzwoniących gargulców, gargulców dzwonników, mniejsza o to, jak oni się nazywali, już ich pokonaliśmy. Ponadto udało nam się tutaj zdobyć klucz z dołu i pokonać jakiegoś N P C-owego typcia. I chyba to tyle w tym miejscu, wbrew pozorom, bo ja tu już nic więcej nie widzę, chociaż tam jakby coś jest, ale no... Hmm. Lokacja zdaje się już skończyć po tym, jak już zabiliśmy tego N P C-a. Jak ktoś te psy z łuku próbował zabić. Sprawdźmy, czy jakichś drzwi nie było na pewno? Nie, tu już nic nie ma. Mała ta lokacja, no ale cóż. Pewnie tylko i wyłącznie potem klucz głównie tutaj jest. Tylko i wyłącznie i głównie. Głównie tylko ten klucz tutaj pewnie jest. No i tak, teraz teleportujemy się do bastionu Grzesznicy, bo chyba ten klucz, który zdobyliśmy, jest właśnie tam potrzebny. Chociaż nie jestem pewien na sto procent. Tym patrzyłem, jak Silverek chodzi, tylko klika sobie X X X X. O, właśnie! To jest ta ściana, o której słyszałem. A, nawet wiem, gdzie ona prowadzi. Dobra. Mogę tu w ogóle podejść? To nie jest trap. Rytualna obrączka północy bro... broczący... Co? Broczący kamień? Jak broczący kamień? Czymże jest broczący kamień? Ludziska, co to jest broczący kamień? Co to w ogóle jest na przykład ten, pospolity owoc. A, zwiększa resist na truciznę, ostry nóż wywołuje krwotok, fajne. Ale co to jest brzodzący kamień? A delikatny, kościelny pył, który powinienem spalić już z pięć odcinków temu. Jestem geniuszem, wiem. Możecie normalnie zadać łapkę w górę, że gram bez ulepszenia miksturek. <laughs> Wcale, wcale nie robię tego, bo jestem nobem i cały czas zapominam, żeby to ulepszyć. Eee, dobra. Mm, gdzie może być ten przedmiot? Kurczę, jest jakiś kluczowy, czy jak? A tutaj jest! Sprawia, że wyposażenie staje się ostrzejsze. Aha, czyli pozwala na rawy zmieniać ekwipunek, rozumiem. I tutaj chyba w ogóle można spaść w głębiny, jak tak się chyba gdzieś dalej pójdzie, to? Tak, my jesteśmy, jesteśmy na granicy życia i śmierci, że tak powiem. W ogóle zauważyłem pewną inną rzecz, która mnie ciekawi, a zobaczymy ją potem dopiero. Zresztą potem, zresztą jesteśmy zaraz obok, więc możemy sprawdzić, czy to prawda, czy nie. Bo coś mnie zaintrygowało. Też nie wiem, czy te, ten klucz, który dostaliśmy, nie pomoże nam otworzyć tych drzwi tutaj. Zaraz zobaczymy. Tych krat. Klucz do twierdzy, zdobyliśmy go koniec końców chwilę temu z bossa. Z bossa. Mm, z przejścia za bossem. O, użyto klucz do twierdzy, czyli dobrze, dobrze miałem nosa, że to może być to. I te drzwi też to otworzy? Tak, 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 że to otworzy. Nie ma to żadnego przeciwnika ukrytego, nie. Sprawdźmy, czy tu jakiegoś nie ma ukrytego Illusion Walla. Płomyk zdobyliśmy, nie wiem, czym jest płomyk. Płomyk, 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 hej, płomyku, widzę, że gdzieś tu jesteś. Ale nie widzę gdzie. Ktoś widzi jakiś płomyk? Bo ja nie bardzo. Bo ja już go miałem, tylko że jakoś tak... Dobra, nie widzę tego płomyka.
Jakiś kolejny przedmiot? A, kolejny przedmiot właśnie do ulepszania. O, wzmacnia płomień piromancji. Uuu. Czyli w tej części nie przesiąg za duże, tylko za T T? Hmm, ciekawe. Też z tego co wiem, tak chyba plus dziesięć to jest maksymalny upgrade, który opłaca się zrobić. Bo chyba po plus dziesięć już się w ogóle nie zwiększa damage. Czyli skalowanie, bo rękawica piromancji to jest zwiększa skalowanie się chyba z inteligencją i z wiarą. Tak, właśnie piromancja skala się także z wiarą, czyli skoro będę rozwijał wiarę, to także będę mógł nie tylko z cudów korzystać, ale i z piromancji. Więc z piromancji może korzystać każdy, kto troszeczkę w magię inwestuje. Czy to w cuda, czy w prawdziwą, whatever. Ciekawe, czy coś za tymi drzwiami jest. A zresztą mniejsza. Nie może za nimi nic być, bo żeśmy wchodzili do nich od tej strony, nie? Chyba że... Ktoś tam chodzi, o kurczę. Nie wiem, skąd ta dwójka się wzięła. A, po prostu samego otworzyć i tyle. Hurra! Chwalmy słońce. Wejdą za mną? Nie, te chamy za mną nie wejdą. Ale będą się czaić na mnie. Dobra, kolejny ich. Chociaż... Boję się, że jeszcze od tyłu mnie zajdzie w międzyczasie. Może jakoś tędy? Kto wie. Shit! Prawie żem, prawie żem spadł właśnie. To byłoby genialne. Przypadkowo mi się skok uruchomił. Weź przedmiot. Gładki, jedwabisty kamień. To coś z olejem jest związanego. Nie wiem, czy tej pochodni nie trzeba przynieść coś w ten deseń. Wspaniały widok. Wspaniały widok. Wspaniały widok? A, nie, znaczy na księżyc zajebisty. Dobra. Dobra, księżyc jest zajebisty. Jaskinia jest strasznie słabo teksturowana, ale księżyc pierwsza klasa. O, taki księżyc za masakra po prostu. Włączyłem skalowanie tekstu, po prostu nawet jak mi gra troszeczkę wolniej chodzi, to grafika zawsze jest tak samo ładna. I mam wrażenie, że tutaj trzeba podpalić to. Tylko że nie mam sposobu, żeby to podpalić. Może tym pomykiem mogę? Chyba czekajcie. Słyszałem, że to był ten czerwony motylek, a samodzielnie zapala pochodnie. Sprawdźmy. Zapal! O! Właśnie, zapal. Coś to zrobiło ciekawego? Nie mam pojęcia. A nie chodźmy w drugim kierunku i zobaczmy, co po drugiej stronie będzie. Ale widzicie, miałem dobry pomysł. Dobrze mi tutaj wpadło do głowy, że to podpalić po prostu. Czasem nawet ja mogę mieć dobre pomysły, czemuż by nie. Nawet o godzinie dwudziestej trzeciej. <laughs> Zapalmy drugi tutaj. Zapalmy drugi tutaj kawałek i zobaczmy, co się stanie teraz. Oba płoną. Nie wiem, coś to zmieniło? Może do walki by to pomagało. Może jakbyśmy poszli na walkę, to jakoś byłoby ułatwione. No fuck, byłoby podgrzane. Co, co to daje? Coś to by to dało, że to byłoby jaśniej? Nie, może wtedy na bossa by się dało jakoś to zwalić, z łuku na przykład, czy coś. Ho, interesujące, że tak powiem. Interesująca rzecz. W ogóle pochodnia czterdzieści pięćdziesiąt siedem minut, spoko. Nie wiem, jak ta pochodnia się zwiększa jej czas, ale no pięćdziesiąt siedem minut to jest spoko rzecz. Ale jednak zawsze.
Zawsze jakieś silverkowe sumki to są. Dobra, teleportujemy się do naszego pierwszego ogniska, czyli w sumie chyba do Majuli to nas teleportuje, nie do tego pierwszego ogniska z e, przesmyku? Tak się to nazywała ta lokacja? Chyba nie, chyba nie przesmyk, to była przedsionek, o, przedsionek piekła właśnie. Tak to to nazwałem w pierwszym odcinku.
Bearer. Let.
Dobra, cześć Majuli, dzień dobry. I teraz tak, chciałem sobie poziom rozdać. Mi się wydaje, że możemy troszkę w siłę jeszcze przywalić sobie, czterdzieści pięć. No chyba, że jeszcze bardziej wiarę wzmocnić na lepsze cuda. dwadzieścia dwa brzmi sensownie, wiecie co, damy sobie dwadzieścia dwa wiary. Też też wiem, że zwinność muszę wzmocnić, ponieważ nowe bronie mi się przyda. I może wreszcie spalę w ognisku to pieprzone to. E, spalę w ognisku to coś, co się nazywa... A, to coś, co się nazywa delikatnym kościanym pyłem. Spalmy to nareszcie. Nieznana siła wzmocniła butelkę Estusa. Bardzo dziękuję. Ja już chciałem Estusy plus jeden. Super! Estusy plus jeden. Tarapapapa. I przydałoby się ciut kamyczków sobie wkupić. Kamyczki. Tylko osiem jest stać, ale bieda. No dobra, myślałem, że trochę więcej miał pieniążków.
Thank you.
Nie wiem, czy to jest wystarczające na ten moment gry. I teraz właśnie myślę, gdzie mogę iść, bo chyba... Kurczę, nie jestem pewien, czy jeszcze gdziekolwiek mogę dalej z tej fortecy dojść, wiecie? To jest w sumie dobre pytanie. Może w tej dzwonnicy księżycowej jeszcze mógłbym gdzieś dojść, ale nie jestem pewien. Więc może wyruszymy tam, gdzie ktoś mi ostatnio poradził, żebym wyruszył, ponieważ podobno tam będę mógł znaleźć nauczyciela jakichś cudów ciekawych, więc zobaczymy, co można tam ciekawego znaleźć. Jest to chyba tędy. To się powiedział, że po prawo w Majuli. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze nie schodziliśmy. Z Majuli chyba do jeszcze jednej lokacji może co najmniej wejść, a nie jestem pewien, w jaki sposób. Mechanizm nie porusza się, tak? Czy tu będą jakieś przejścia? Aha. Czyli tu jakieś potem będzie jakieś drugie przejście. Mhm. Można w ogóle w czyste okno luknąć. O, nawet tam jakiś przedmiot leży. Czyżby jakiś illusion wall? Nie, wątpię, żeby jakiś illusion wall był w takim normalnym miejscu wbrew pozorom. Dobra. Nic tu nie widzę, chodźmy dalej. Zobaczmy, co ciekawego się kryje w tym miejscu. O, już ktoś tu martwy jest, spoko. Ktoś tu zginął. W jaki sposób zginąłeś, przyjacielu? Ktoś cię zaszedł do tyłu? Ej, bo zaczynam się bać. Jeszcze jak ktoś od tyłu zajdzie, to wtedy będzie. Będzie, będzie biedny Silverek, co ja poradzę wtedy? Nie wiem, nie wiem, gdzie to, nie wiem, gdzie ta droga prowadzi. Ktoś mówi, że po prostu tu jest nauczyciel cudów i żebym poszedł w tym kierunku. Skarb lewo. Skarb na lewo? Lewo. Mimik. Nie? Nie mimik? Ciekawe. Nie mimik. To brzmi dziwnie, naprawdę. Brak mimika jest dość intrygujący. Szkarłatna palma w jakiejś tarczy ciężkiej. Dźwignia lewo.
O, faktycznie to jest jakaś dźwignia, nie przyuważyłbym jej chyba sam, gdyby nie było tego tipa. Więc ocenię tipa bardzo pozytywnie, oczywiście. Masz gostku, niech H P ci się przywróci. Jestem wdzięczny za tipka. Tipek, tipek, o, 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 tipek, tipek. O Boże, to są kanały. Pamiętam, co się działo, gdy byłem ostatnio w kanałach w jedynce. Złamany miecz złodzieja. Złamany miecz złodzieja? Po co mi to? Czego mi złamany miecz złodzieja? Nie, sprawdźmy, co jest w tym miejscu na razie. Ale to chyba nie są jakieś kanały, prawda? Boże, ja nie chcę kanałów. Pamiętam, co się działo, gdy ostatni raz byłem w kanałach. Tu się zamknęło. Tu jest kolejna jakaś dźwignia, tylko że nie mogę jej kliknąć. Może, może póki tamta się nie opuści, to nie mogę. Co to zrobi? Może drogę powrotną po prostu otworzy. Tak, drogę powrotną otwiera. Mniejsza o to w takim razie. Idziemy dalej. Tu jest tylko i wyłącznie skarb. Ha, coś mi tu nie pasuje, wiecie? Coś mi tu kuźwa nie pasuje, że to jest tylko i wyłącznie skarb. Jakiś illusion? Nic nie ma niestety. Żadnych illusion walli. Tu jakiś illusion wall może być, ale nie mam pojęcia. I wychodzimy na zewnątrz. O, nie spędziliśmy zbyt dużo czasu, zbyt dużo czasu w tych kanałach. O Boże! Nie wiem czemu, ale to miejsce przypomina mi zatopione Anor Londo. Um, e, liczę, że nie będę musiał tam skakać. Mam taką szczerą nadzieję. Wspaniały widok. No, przyznam rację, naprawdę wspaniały. A, przyznam rację, proszę bardzo. I co my tu mamy? Tył, zbliża się pchnięcie. Aha, czy ja mam pewnie... Od... O, to jest przeciwnik w ogóle, wow, dobra. A, to jest ognisko, już zauważyłem je wcześniej. Jest znak przywołania na P V P.